Hallo, ich bin Karolina. Cześć, jestem Karolina i witam Cię na kanale Active Care. Nim przejdziemy do tematu naszej lekcji, sprawdź, czy subskrybujesz nasz kanał oraz czy odwiedzasz nasz Facebook. Link w opisie. Na dzisiejszej lekcji nauczycie się podstawowego słownictwa dotyczącego ubrań oraz wyrażania próśb, założenia tych rzeczy lub zdjęcia, a także by Wasz podopieczny wziął daną rzecz ze sobą. Nauczysz się również wyrażać swoją opinię na temat jakiejś rzeczy oraz krótkich komunikatów przydających się przy pomocy ubioru danej rzeczy. Zacznijmy od słownictwa. Der Mantel, płaszcz. Der Mantel, płaszcz. Die Mütze, czapka. Die Mütze, czapka. Die Jacke, kurtka. Die Jacke, kurtka. Die Handschuhe, rękawiczki. Die Handschuhe, rękawiczki. Das Schal, szalik. Das Schal, szalik. Die Hose, spodnie. Die Hose, spodnie. Der Rock, spódnica. Der Rock, spódnica. Die Bluse, bluzka. Die Bluse, bluzka. Das Kleid, sukienka. Das Kleid, sukienka. Das Sweatshirt, sweter. Das Sweatshirt, sweter. Das T-Shirt, koszulka. Das T-Shirt, koszulka. Die Socken, skarpetki. Die Socken, skarpetki. Die Strumpfhose, rajstopy. Die Strumpfhose, rajstopy. Die Schuhe, buty. Die Schuhe, buty. Die Latschen, kapcie. Die Latschen, kapcie. Przejdźmy do nauki wyrażania prośby, aby nasz podopieczny wziął ze sobą jakąś rzecz. Do tego przyda nam się czasownik mitnehmen. Brać ze sobą, wziąć.
Mitnehmen. Brać ze sobą, wziąć. Mitnehmen jest czasownikiem rozdzielnie złożonym, czyli składa się z rdzenia nehmen i przedrostka mit, który w zdaniu idzie na sam koniec. Mitnehmen łączy się z akuzatywem i wszystkie formy akuzatywu znajdziesz na naszej stronie, link w opisie. Nehmen Sie den Mantel mit. Niech pani weźmie ze sobą płaszcz. Nehmen Sie den Mantel mit. Niech pani weźmie ze sobą płaszcz. Nehmen Sie die Mütze mit. Niech pani weźmie ze sobą czapkę. Nehmen Sie die Mütze mit. Niech pani weźmie ze sobą czapkę. Nehmen Sie das Schal mit. Niech pani weźmie ze sobą szalik. Nehmen Sie das Schal mit. Niech pani weźmie ze sobą szalik. Może się zdarzyć, że nasz podopieczny założy na siebie za dużo rzeczy, których nie potrzebuje. Dlatego przyda nam się czasownik brauchen. Potrzebować. Brauchen. Potrzebować. Sie brauchen keinen Mantel. Pan nie potrzebuje płaszcza. Sie brauchen keinen Mantel. Pan nie potrzebuje płaszcza. Sie brauchen keine Mütze. Pan nie potrzebuje czapki. Sie brauchen keine Mütze. Pan nie potrzebuje czapki. Sie brauchen keine Handschuhe. Pan nie potrzebuje rękawiczek. Sie brauchen keine Handschuhe. Pan nie potrzebuje rękawiczek. Na dzisiejszej lekcji poznacie również dwa czasowniki. Anziehen, nakładać, anziehen, nakładać oraz ausziehen, zdejmować. Ausziehen, zdejmować. Oba te czasowniki są to czasowniki rozdzielnie złożone, czyli składają się z rdzenia ziehen oraz przedrostków an i aus, które w zdaniu znajdują się na samym końcu. Łączą się również z akuzatywem, a formę akuzatywu znajdziesz na naszej stronie internetowej. Znowu odsyłam do linku w opisie. To teraz pora na użycie czasowników w zdaniach. Bitte ziehen Sie die Hose an. Proszę, niech pan założy spodnie. Bitte ziehen Sie die Hose an. Proszę, niech pan założy spodnie. Bitte ziehen Sie den Rock aus. Proszę, niech pani zdejmie spódniczkę.
Bitte ziehen Sie den Rock aus. Niech pani zdejmie spódniczkę. Bitte ziehen Sie das Kleid an. Proszę, niech pani założy sukienkę. Bitte ziehen Sie das Kleid an. Proszę, niech pani założy sukienkę. Bitte ziehen Sie die Schuhe aus. Proszę, niech pan zdejmie buty. Bitte ziehen Sie die Schuhe aus. Proszę, niech pan zdejmie buty. Na pewno naszemu podopiecznemu będzie miło, jeśli powiecie jakieś miłe słowo na temat jego ubioru. Do tego przydadzą się dwa czasowniki. Stehen. Wiem, znacie jako czasownik stać. Jednak jeśli mowa jest o ubiorze lub wyglądzie, oznacza on pasować bądź leżeć. Oraz czasownik gefallen, podobać się. Teraz pora na użycie tych czasowników w zdaniach. Diese Bluse steht dir gut. Ta bluzka leży na tobie dobrze. Diese Bluse steht dir gut. Ta bluzka leży na tobie dobrze. Diese Bluse gefällt mir. Ta bluzka podoba mi się. Diese Bluse gefällt mir. Ta bluzka podoba mi się. Dieser Rock steht dir gut. Ta spódnica pasuje ci. Dieser Rock steht dir gut. Ta spódnica pasuje ci. Dieser Rock gefällt mir. Ta spódnica podoba mi się. Dieser Rock gefällt mir. Ta spódnica podoba mi się. Czasami nasi podopieczni potrzebują pomocy. Dlatego nauczymy się krótkich komunikatów, gdzie zasygnalizujecie, że chcecie okazać tą pomoc. Do tego przyda nam się czasownik helfen. Użyjemy dwóch konstrukcji: helfen in i helfen aus. Helfen in użyjemy wtedy, kiedy będziemy chcieli naszemu podopiecznemu pomóc ubrać się, a helfen aus, kiedy będziemy chcieli pomóc rozebrać się. To teraz pora na przykłady. Ich helfe dir in den Mantel. Pomogę Ci założyć płaszcz. Ich helfe dir in den Mantel. Pomogę Ci założyć płaszcz.
Ich helfe dir aus dem Mantel. Pomogę Ci zdjąć płaszcz. Ich helfe dir aus dem Mantel. Pomogę Ci zdjąć płaszcz. Ich helfe dir in die Strumpfhose. Pomogę Ci założyć rajstopy. Ich helfe dir in die Strumpfhose. Pomogę Ci założyć rajstopy. Ich helfe dir aus der Strumpfhose. Pomogę Ci zdjąć rajstopy. Ich helfe dir aus der Strumpfhose. Pomogę Ci zdjąć rajstopy. Ich helfe dir in die Hose. Pomogę Ci założyć spodnie. Ich helfe dir in die Hose. Pomogę Ci założyć spodnie. Ich helfe dir aus der Hose. Pomogę Ci zdjąć spodnie. Ich helfe dir aus der Hose. Pomogę Ci zdjąć spodnie. Czasownik helfen in łączy się z akuzatywem, a helfen aus z datywem. I wszystkie formy tych przypadków znajdziesz na naszej stronie, oczywiście link w opisie. Na dzisiejszej lekcji nauczyliście się słownictwa dotyczącego ubrań. Na przykład die Hose, spodnie, der Mantel, płaszcz, das Schal, szalik. Poznaliście również sposób wyrażenia prośby, by wasz podopieczny założył jakąś rzecz lub zdjął daną rzecz za pomocą czasownika anziehen zakładać, ausziehen ściągać, a także by wziął ze sobą daną rzecz mitbringen brać ze sobą lub że nie potrzebuje tej rzeczy, używając czasownika brauchen potrzebować. Po dzisiejszej lekcji umiecie także wyrazić swoją opinię, że coś Wam się podoba, na przykład das gefällt mir, to mi się podoba, lub powiedzieć podopiecznemu, że to mu pasuje. Das steht dir gut, to Ci pasuje. Umiecie także wyrażać krótkie komunikaty, jeśli chcecie podopiecznemu pomóc coś założyć lub zdjąć, używając czasownika helfen. Das ist alles für heute. Vielen Dank. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo und bis bald. Do zobaczenia wkrótce. Tschüss!